Przecież dzisiaj nasze święto. Przepraszam, że mam trochę głos zmieniony, ale to taka jest... Nie, to taka panuje jakaś chrypka. Chciałabym przede wszystkim podziękować za zaproszenie i czynię to w imieniu pana prezesa Sobczaka, także w imieniu prezesa Sobczaka i własnym. Pragnę wam złożyć, drogie panie, najlepsze i najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia. Jak będziemy zdrowi, to będziemy się mogli tu spotykać. Wszelkiej pomyślności, miłości od najbliższych, szacunku, no i spełnienia waszych marzeń i realizowania wszystkich zamierzeń, bo to jest bardzo ważne jako działaczki, to wiecie, ile to kosztuje i ile trzeba też poświęcenia i tej wytrwałości wam życzę. A myślę, że o roli kobiety już powiedział tyle pan burmistrz, więc ja już nie będę mówić tu więcej. Też jako kobieta przyłączam się do tych naszych życzeń, które usłyszeliśmy tutaj i tych moich również od pana prezesa. Niech będzie to wszystko, niech się wszystko dobrze układa i nasza współpraca między Wojewódzkim Związkiem a tutaj Gminną Radą. I życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Miejcie zawsze poczucie tego zadowolenia z tego, co czynicie, co robicie. Dużo przede wszystkim zdrowia.